Witam serdecznie. Z tej strony Konrad Pietruszka z zespołu Independent Trader. Odcinek ten kieruję przede wszystkim do osób, które już wcześniej zdecydowały się poczynić inwestycje na rynku uranu albo dopiero zastanawiają się nad zakupem akcji czy też ETF-ów uranowych. Zapewne część z Was, obserwując spadki cen uranu na przestrzeni powiedzmy ostatnich kilkunastu miesięcy, zadaje sobie pytanie, czy to przypadkiem nie jest koniec hossy na tym surowcu. Zgodnie bowiem z przedstawionym wykresem, notowania uranu osunęły się od lutego ubiegłego roku o okrągłe 40%. Jest to, jak widać, największy spadek cen tego surowca zanotowany od historycznego dołka z listopada 2016 roku. Wątpliwości te wydają się więc być całkiem dobrze uzasadnione. Czy jednak aby na pewno? Zwróćcie proszę uwagę, że wykres ten przedstawia notowania uranu na rynku spot. W ramach przypomnienia, rynek ten umożliwia dokonywanie transakcji, które rozliczane są praktycznie natychmiast. W teorii zatem, jeśli dany podmiot chce nabyć uran, to może tego dokonać w sumie z dnia na dzień. Musi jednak znaleźć się inny podmiot, który chętnie mu ten uran odsprzeda. Tymczasem na rynku spot uranu brakuje sprzedających, a powodem tego są po prostu niskie ceny tego surowca. Praktycznie żadna firma uranowa nie chce po tak niskich cenach pozbywać się uranu, więc notowania na rynku spot są praktycznie wyłącznie kształtowane w oparciu o transakcje zawierane pomiędzy różnymi podmiotami finansowymi, wliczając w nie różne instytucje, które wyłącznie spekulują na cenach uranu. Dość powiedzieć, że jedynie 7 milionów spośród 50 milionów funtów uranu, które zmieniły właściciela w 2024 roku na rynku spot, trafiło do końcowych odbiorców, czyli m.in. właśnie do elektrowni jądrowych. Innymi słowy, blisko 90% handlowanego uranu na rynku spot krążyło tak naprawdę między różnymi podmiotami finansowymi. Jak zatem widzicie, ceny spot uranu nie odzwierciedlają faktycznej relacji popytu i podaży na rynku tego surowca i to jest pierwszy ważny wniosek, który chciałbym, abyście zapamiętali z tego odcinka.
W związku z tym, że aktualnie rynek spot nie jest miejscem, gdzie kupujący i sprzedający uran mogą odpowiednio zabezpieczyć swoje interesy, spora część handlu tym surowcem odbywa się na rynku kontraktów terminowych. Przypomnę, że jest to rynek, na którym podmiot zainteresowany zakupem uranu może nabyć surowiec po z góry określonej cenie i w z góry określonym terminie. Zgodnie z przedstawionym wykresem w 2024 roku na rynku terminowym elektrownie jądrowe zakontraktowały dostawy prawie 120 milionów funtów uranu. Co ważne, był to 12. rok z rzędu, kiedy elektrownie jądrowe zakontraktowały mniej surowca niż faktycznie potrzebują. Oznacza to nic innego jak to, że na rynku terminowym nie ma jeszcze tak dużego popytu na uran, jakiego możemy oczekiwać w związku z rosnącym w ujęciu globalnym zainteresowaniem energią jądrową, a trzeba pamiętać, że zapasy surowca po stronie właśnie elektrowni jądrowych są cały czas wyczerpywane. Tak czy inaczej, ceny uranu, które kształtowane są przez transakcje dokonywane na rynku terminowym, w znacznie większym stopniu oddają rzeczywistą sytuację na rynku tego surowca. Zatem, jeśli inwestujecie w spółki czy też ETF-y uranowe, ceny terminowe powiedzą Wam znacznie więcej i będą dla Was o wiele lepszym punktem odniesienia w długim terminie niż ceny uranu na rynku spot. Jak możecie zauważyć, ceny uranu na rynku terminowym w 2024 roku wzrosły o 12%. W tym samym czasie notowania surowca na rynku spot doznały spadku rzędu blisko 19%. Zatem o ile ceny spot uranu mogą wywoływać pewien niepokój, o tyle na rynku terminowym hossa tak naprawdę trwa w najlepsze. Poza cenami uranu na rynku terminowym uważam, że istotnym punktem odniesienia są też ceny usług konwersji oraz wzbogacania uranu, które widzicie na ekranie. W ramach przypomnienia, konwersja i wzbogacanie to dwa bardzo ważne etapy w produkcji paliwa jądrowego. Pozwólcie, że nie będę omawiał tych procesów, a zamiast tego skupię się na wnioskach, jakie inwestorzy mogą wyciągnąć z tego, jak kształtują się ich ceny. Generalnie, jeśli rosną ceny konwersji i wzbogacania, to prędzej czy później prawdopodobnie wzrosną ceny samego uranu. Wszystko sprowadza się do tego, że możliwości firm, które zajmują się produkcją paliwa jądrowego, są ograniczone. Jeśli mamy duży popyt na paliwo jądrowe, to te podmioty muszą podnieść cenę swoich usług.
A jeśli popyt jest bardzo duży, to poza zwiększeniem cen muszą zaopatrywać się w większe ilości uranu, aby podnieść wydajność maszyn. No i liczba tych maszyn również jest ograniczona. Proces produkcji paliwa jądrowego zajmuje bardzo dużo czasu, ale można go skrócić, zasilając urządzenia do wzbogacania, czyli tak zwane wirówki, większą ilością uranu. Zatem rosnący popyt na paliwo jądrowe generuje rosnące zapotrzebowanie na usługi konwersji uranu. Z kolei rosnące zapotrzebowanie na usługi konwersji przekłada się na zwiększony popyt na uran, co ostatecznie skutkuje wzrostem cen tego surowca. Zwróćcie proszę uwagę, że zarówno ceny konwersji, czyli wykres po lewej stronie, jak i ceny wzbogacania po prawej pozostawały w ubiegłym roku w trendzie wzrostowym. Wróćmy jeszcze na chwilę do cen spot uranu. Wszystko, o czym dotychczas powiedziałem w tym nagraniu, miało na celu pokazać Wam, że wcale nie mamy do czynienia z końcem hossy na uranie. Jedynie notowania spot spadają, zaś w przypadku cen terminowych oraz konwersji i wzbogacania przeważają wzrosty. Tym niemniej ceny spot nadal pozostają bardzo ważne. To z nimi bowiem wysoko dodatnio skorelowane jest wiele aktywów uranowych. Mam tutaj na myśli notowania spółek uranowych czy też ETF-ów, które posiadają w swoich portfelach właśnie takie spółki. Zobaczcie przykładowo, jak w porównaniu z cenami uranu poruszały się na przestrzeni ostatnich 5 lat notowania ETF-u URNM, które tutaj zaznaczone są kolorem czerwonym. Mimo że ceny spot nie stanowią najlepszego punktu odniesienia, wielu uczestników rynku uranu cały czas się ich trzyma i podejmuje swoje decyzje w oparciu właśnie o nie. Osobiście jednak dostrzegam pewne sygnały, które przemawiają za tym, że przywiązanie inwestorów do cen spot uranu będzie w kolejnych miesiącach czy też latach mniejsze. Na dowód tego zamieszczam zrzut ekranu dwóch wpisów z portalu X, czyli dawnego Twittera. W pierwszym pojawia się sugestia, że rynek spot jest ekstremalnie niepłynny, dlatego nie powinien być on postrzegany jako miarodajny, a opieranie się na nim jest szkodliwe, ponieważ zmniejsza przekonanie inwestorów do rynku uranu. Z kolei w drugim wpisie mowa jest wprost o tym, aby ignorować ceny spot i zamiast tego skupić się na cenach kontraktów terminowych. Jeśli coraz więcej osób będzie dostrzegać wady cen spotowych, to w mojej ocenie ta dodatnia korelacja między cenami spot uranu a aktywami powiązanymi z tym surowcem będzie słabnąć.
Tym samym notowania aktywów uranowych powinny znacznie lepiej odwzorowywać rzeczywistą sytuację na rynku tego surowca. Zgodnie z przedstawionym wykresem notowań spot uranu, cena surowca wróciła poniżej wartości sprzed katastrofy w Fukushimie i najbliższym poziomem wsparcia w mojej ocenie jest teraz wartość okrągłych $60 za funt. Zatem potencjał do znacznego pogłębienia się spadków cen spot uranu osobiście uważam, że powoli się wyczerpuje. Jeśli dojdzie do odbicia na tym rynku w najbliższym czasie, to będzie to bardzo pozytywne dla notowań wielu spółek i ETF-ów uranowych. Natomiast w dłuższej perspektywie powinniśmy patrzeć głównie na ceny terminowe. Kończąc powoli ten odcinek, chciałbym jeszcze omówić sytuację na wykresach notowań dwóch aktywów powiązanych z uranem. Pierwszym jest ETF na spółki uranowe o tickerze URA. Zwróćcie proszę uwagę, że notowania funduszu dotknęły zaznaczonego poziomu wsparcia, a następnie zostały wyciągnięte w górę, o czym świadczy długi cień marcowej świecy. Świece z tak długim cieniem i jednocześnie małym korpusem bardzo często wyznaczają punkty zwrotne na wybranym rynku. Dlatego moim zdaniem mamy tutaj wysokie prawdopodobieństwo kontynuacji wzrostu na tym ETF-ie. Z bardzo podobną sytuacją mamy do czynienia na wykresie notowań jednego z wiodących na świecie producentów uranu, czyli Cameco Corp. Dodam na marginesie, że jeśli inwestorzy będą w mniejszym stopniu spoglądać na ceny uranu na rynku spot, to prawdopodobnie będą też o wiele chętniej wybierali do swojego portfela aktywa o mniejszej zmienności, czy też mniejszej korelacji z cenami spot uranu. Do takich aktywów właśnie zaliczyć możemy Cameco Corp. Jeśli śledzicie nasze publikacje na independenttrader.pl, to zapewne wiecie, że Cameco jest jednym z naszych faworytów. W tym nagraniu to już wszystko. Dziękuję za Waszą uwagę i dajcie proszę znać w komentarzach, czy chcielibyście, aby na naszym kanale YouTube pojawiało się więcej takich krótszych komentarzy poświęconych właśnie surowcom. Pozdrawiam serdecznie.
Zobacz nasze pozostałe produkcje i subskrybuj, aby być na bieżąco.